Bringing it back to Japan. 英語わかりません。英語わかりません。
Witajcie, ja jestem Trampek, no i jak widzicie, jestem w całej żelaznej zbroi, mam łuk, dużo strzał, tarczę, jestem dozbrojony. No i jak widać, jesteśmy w jaskini pod żwirem, który możliwe, że zaraz się zapadnie. No ale po co tu jesteśmy? Tutaj jest jeziorko lawy, no i tak, w ostatnim odcinku stworzyliśmy portal do Netheru. I nie powiem, jak widać po moim ekwipunku, już tam byłem, żeby właśnie uzbierać ten proszek z blazów, czyli z tych właśnie płomyków, co sobie tam latają w twierdzy. Znalazłem twierdzę, no jeśli mam płomyki, to chyba znalazłem twierdzę, ale teraz chciałbym... Jejku, nie lubię tego tutaj spawna. Jest! Jest, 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 jest! Nie zabij. Dobra. Dobra, chodź. Chodź tu, chodź na klepę. No chodź, nie bój się. Uciekł. Ojejku. Tego się nie spodziewałem. O, tutaj złoto mogę w sumie zebrać. No i tak, y, przygotowałem projekt domku. Nie powiem, tego samego dnia, co to nagrywam, więc troszeczkę tak ruszyłem się z tym światem, bo no, no niestety była przerwa, ale to było spowodowane głównie, no oprócz nauki, no takim może brakiem czasu ogólnym, więc no przepraszam. No chodź tu. No, dobra, chcę się bić. Jestem na to gotowy. No, dajesz. O kurde, zadał dwa ciosy. Mm, szkoda tylko dwa. No ale okej. Mam złote buciki, więc jak widać sztabeczki, to co, idziemy handlować. Dobra. Nie wiem czy... Nie. To nie jest chyba dobry pomysł. Yy, powinienem to odbić. Czy ja nie mam strzał? Czemu się tu taka rzeźnia zrobiła? Naprawdę nie mam strzału. Ojejciu. No to niedobrze.
Bądź co bądź przydałyby mi się pigliny. Nie te pigmeny. Ach, te stare czasy, kiedy jeszcze można było nazywać je pigmenami, a one inaczej, nie wiem jak się <laughs> nazywają teraz. Niestety. Tak, no, widać moją wiedzę o Minecrafcie. Słychać raczej. No ale okej. Nie, nie chce mi się nawet z nimi walczyć, bo bez strzał, no to trochę będzie długa walka. Może mnie nie zauważy? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie zauważy. Ale okej. Czy jest tu gdzieś grupka piglinów? Nie ma. Dobra. Pokaż, co masz. No dobra. Bierz to. Daj mi enderperły. Enderperły, proszę. Nie, jaja jakieś. Może by mi się udało? Nie wiem, czy to są takie lagi. Gram na single player. No chodź tu, no. O, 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 o! Nie, nie, bo ja włażę o... O! Jest! Zabity. Okej. Dropnął łzę. Okej, ta walka była bardzo opłacalna. Na walkę z smokiem Endu na pewno przydadzą się potki. Tam jest, widzę, jakiś piglin, to ja może do niego sobie pójdę. Ten odcinek będzie akurat w większości w Netherze, więc no to będzie takie przygotowywanie do smoka. Aha, no to nie, dzięki. I w następnym odcinku miało być w tym, acz no nie będzie w tym. Zabijanie smoka będzie w, myślę, następnym, a przynajmniej no w tych, myślę, trzech najbliższych odcinkach się zmieszczę. I żeby wszystko trwało jak najkrócej, bo no jednak elytra by mi się bardzo przydała. Ojejku. Elytra to fajna rzecz. Muszę się cofnąć. Nie mogę nigdzie znaleźć tych takich piglinów. Nie wiem, czy to jest spowodowane. O, na kurczaku pigmen. Okej. Jeśli byłyby tutaj pigliny, to by mnie zaatakowały. O. Dobra. Nie! No dajesz. No dajesz, no chodź.
Nie, nie to, nie to, nie to. Gdzie jest ten pan? Nie, nie zabijajcie go! Czego oni się nie uspokajają? O! Dobrze. Okej. Nie widział mnie. Dobra, widział, niech będzie. Naprawdę będę się z nim tak użerał? To jest taki bezsens. Nie, jeszcze umrę. Pierwszy raz umrę na tym świecie. Przez takie głupie stworzenie. Nie no. Tu powinny itemy leżeć. No dajesz, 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 dajesz. Jest, zabi... Co? Dobra, dajesz, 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 dajesz. No nie! Jak nie trafiłem? Zabite. Ale łza to już nie poleciała. No dobra, trudno. Dobra, pokaż mi coś, co będzie dla mnie uszczęśliwiające. Tak! Dobra. Perełki. Może ja bym rzucił tutaj złoto. On by mi tutaj na bieżąco dawał wszystko. Albo... Ha, dał mi wszystko? Czekaj, chodź tu. No i teraz tego muszę sprowadzić. Dobra, macie tutaj złoto. Co to za słaby drop? Panie, chodź pan. Chodź tu. No widzisz złoto, no. Nie, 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 nie. No, perełki, dawaj. Ale szczęście. Nagrywałem speedruna, tylko że mi się on nie udał, bo, no jakby to powiedzieć, Za duża ilość złota, a za mało perełek. Mówiąc mało perełek, mam na myśli zero. Bo miałem półtorej staka złota i u różnych piglinów handlowałem i mi się nie udało zdobyć tego, co bym chciał. Wow, ile żelaza! Nie. Trudno. Takie życie. Mam dwanaście perełek. Raczej powinno by mi starczyć, jednak chciałbym mieć zapas. Tam mi powypadały przedmioty. Co on mi rzucił? Na pewno nie perełki. Hmm. Przydałby mi się... No właśnie. Na pewno nie to. Mm. Nie uciekaj pan. Nie bądź taki. Dobra. Z tych dziewięciu, jakby mi dropnął dwie perełki jeszcze, to już naprawdę byłbym przeszczęśliwy. Nie. Nie uciekaj. Hmm. No dajesz. Dawaj coś ciekawego. Coś ciekawego. Nie mówię tutaj koniecznie o <laughs> pajęczynach. Coś jeszcze ciekawszego? Proszę, perełki. Proszę. Naprawdę bardzo proszę. Bardzo miło. Na razie bardzo miło. Nie, nie uciekaj! Nie możesz się oprzeć temu złotu przecież. Lubisz złoto. No, co uciekasz? Lubisz złoto przecież. No. Co byś mógł mi za to dać? Co uciekasz? A tam jest jego kolega. Proszę, daj. Tak! Nie, no super po prostu. A teraz dałbym mu tego bogatszego. Nie powiem, wcześniej taki chciał mnie zabić. Jak byłem za pierwszym razem, znaczy za drugim razem już w Netherze. Wow! Jest dobrze. Dobra, oni teraz nie mogą widzieć, co ja tu robię. Robię tajne rzeczy. Wow, dużo mam jeszcze tego złota, no ale okej. Nie można mieć wszystkiego. Ja już jestem całkowicie spełniony. No nie, teraz on będzie to widział. Chociaż? Nie zobaczył, no okej. Nie zauważył. No i mam Gasta. Myślałem, że on chce mnie zabić, ale one szybko biegają. Albym spadł. Ojejku. Teraz takie w sumie dobre pytanie.
No dawaj, Gast. No i czego nie? Tak! Tak! Hmm. Dobra, jednak nie chcę współpracować. A jak nie trzeba, to nawalają jak nie wiadomo co. Teraz to se wiesz co? Dobra, nie strzelił. Dobra, weźcie mnie, zostawcie. Okej. Jejku. Jestem. Ale długi odcinek, oj, długi będzie. Dobra. Widzimy się na górze, bo to już jest no w sumie specjalne przedłużanie. No dobra, jestem na górze. Aha. Miłe powitanie. Bym powiedział takie deszczowe. No nie, jeszcze jakieś zombiaki tam łażą. Trzeba będzie utorować drogę. A gdzie oni są? Nie ma ich? A, bo tu gdzieś jest jaskinia, właśnie. I pewnie dlatego. Bo chyba ostatnio też mi się wydaje, że słyszałem. No ale okej. Chciałbym wszystko, wszystko podkładać. I teraz, uwaga, przygotowania będą na Ender Dragona. Co bym chciał wziąć? Chciałbym mieczyk, którego na razie nie będę używał. Yy, czy ja mam skórę? Tak, mam skórę. I papier. Okej. Diamenty i obsydian, którego mam mieć cztery. Oraz dwa diamenty jeszcze. I przydałyby się patyki, a raczej jeden patyk. Ym, może być z różnego drewna w sumie. No może, może. Okej. Spoko. W sumie mogę go nawet zenchantować. Bo czemu nie? O! Pan Golem! Ale gdzie położyć? Hmm. Gdzie by tu położyć enchanting? Wiem! Tak, tak, to będzie piękne miejsce.
Dobrze. Ostrość. Hmm. W sumie czego ja się spodziewałem, ale enchanting jako taki jest, więc nie mogę powiedzieć, że enchantingu nie mam. To co? Czas na przygotowania. Pierwsze, o czym myślę, to łuk oraz strzały. Nie wiem, czy widmowe strzały mi się przydadzą, no bo może raczej nie teraz. Chciałbym wziąć na razie właśnie te strzały. Tyle, ile się tylko da. Tyle, ile w sumie ich mam. Chodzi mi oczywiście o te zwykłe. I tyle na pewno wystarczy. Miecz. Dużo jedzonka. O, dużo. Więcej na pewno. Jakieś tam drewno. To będzie jakieś drewno. I tak. Chciałbym wziąć też oczywiście oczy Endera, których powinno być, nie wiem, dziesięć czy jedenaście, tylko że ja po prostu chciałbym trochę sobie zostawić, a robić, nie robić za dużo, bo jedno powinno tak w sumie już tam być. A, tu się da kartofle. No i spoko. Potrzebuję paliwa. No i okej. Poszedłbym może do farmera. Aha, no i porobiłbym sobie kilofy. Czy takie kilofy mi wystarczą? To już będę miał jakieś, obliczę sobie trzysta pięćdziesiąt? No, trzysta pięćdziesiąt. Użyć. I nie wiem, czy mi się to przyda, czy może nie. Hmm. Nie wiem, nie wiem. No ale dobra. Zrobiłbym sobie może tak, tak odruchowo sztabki złota, tak nie wiem po co, tak aby żeby były. Yy, płomienny proszek mam, pochodnie, wiadro, oczywiście. Mm. Kilof to ja bym może sobie po prostu zrobił drugi, bo no jednak w zapasie, no bo w końcu to jest Ender Dragon. Niby to jest takie nienormalne, a dużo, dużo osób, w sumie mam patyki, dużo, dużo osób zabija to tak, nawet próbuje sobie utrudniać zabijanie tego smoka, ale ja planuję, żeby to zrobić tak, no, tak pięknie, tak typowo, standardowo. Nie będę robił jakichś challenge'y czy wyzwań sobie stawiał, no w sumie to to samo. Nie będę pokonywał, jak to niektórzy, nie wiem, na przykład drewnianymi narzędziami czy łóżkami. Zrobię to tak najpopularniejszym sposobem, takim najbardziej typowym. Miecz, łuki, strzały. I myślę, że to powinno w zupełności wystarczyć. I teraz tak, co do uzbrojenia, diamentów za dużo nie mam. W sumie tu jest dziewięćdziesiąt jeden. Aha, tu jest więcej użyć, więc ja bym sobie najzwyczajniej w świecie te budki odstawił. No i wziął sobie moje żelazne, które powinny gdzieś tutaj być są. Okej. Dobra, no i tarcza. Oczywiście tarcza zepsuta być nie może, ponieważ będzie tam dużo albo zabijania endermanów, no albo sam Ender Dragon, który mógłby mnie no, mocniej trochę zabić. W sumie nie da się mocniej zabić, nieważne. Yy, Okej. Troszeczkę jedzonka mam. I co? Yy, żelazo mi się, myślę, nie przyda. Chociaż kto ci tam wie. Wezmę sobie cztery. Cztery powinny. Jejku, jak ja się wybieram, jak na jakąś nie wiadomo jaką wyprawę. No ale okej, no. Niech będzie i tak. Ja już będę wtedy przygotowany całkowicie pod... A, no i oczywiście statyw alchemiczny by mi się przydał. Mm, gdzie bym mógł... Aha. No okej. Aha. No to musiałbym mieć... Może potek nie będę robił, a przynajmniej nie teraz. Bo mi się raczej nie przydadzą. Już tak akurat nie będę się przygotowywał. Hmm, no dobrze, no to co? Dziękuję wam bardzo za obejrzenie ajajaj tego odcinka. Jeśli będziecie chcieli więcej takich podobnych odcineczków, a, no i jeszcze coś, dwie praktycznie informacje, raczej no pytania, ponieważ ja mam zmienionego skina, jak widać. I chciałbym, żeby on nawiązywał do takiego, hmm, nie wiem, taki podobny do, może nie netherite'u, bo to jest o wiele, wiele za jasne, ale to podchodzi pod taki, nie wiem, może bardzo ciemny, wyblakły zielony.
Nie, no nieważne, chciałem, żeby jak najbardziej to przypominało zbroję. I nie wiem, czy mi wyszło, jak waszym zdaniem to wygląda. I tak. I w takim stroju będę chodził już yy, na takich serwerach, gdzieś, gdzie zbroje nie będą miały na przykład dodatkowe sensu, czyli czy to Bed Wars, może nawet Sky Wars, no Murder Mystery, czy tam Mystery Murder, nie wiem jak to się w sumie nawet wymawia, no ale okej. Okay. Na takich serwerach będę w tej zbroi grał, bo ona będzie taką dodatkową ozdobą, a na survivalu chciałbym swojego skina zedytować i tak, wyłączyć mu, uwaga, kapeluszu nie, bo to są moje włosy, kurtkę, rękaw, yy, w sumie mogę powyłączać wszystko? Yy, wyłączone, wyłączone, wyłączone. No i okej. Ha, bo mi się teraz dopiero... O jejciu. Yy, jak to wygląda waszym zdaniem? No, ocencie to w komentarzach. No i tak, druga sprawa. Jeśli uważacie, że moja klawiatura jest za głośna i oglądanie odcinków, gdzie słychać trzeszczącą starą klawiaturę, nie jest dla was satysfakcjonujące, no to oczywiście napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym klawiaturę zmienił, ponieważ zapasową mam, ale po prostu na tej mi się, nie wiem, gra tak, nie wiem, wygodniej, może nie tyle wygodniej, co tak się do niej przyzwyczaiłem i do, do niej i w ogólnie skrótów. Nie wiem, ale oczywiście filmy są dla was. Chciałbym, żebyście z radością oglądali moje filmy, ale się powtórzyłem. No to na koniec odcinka wiadro. Oczywiście. Może jakieś takie wyższe miejsce, może na przykład stąd. No to może być fajne. No okej. A, no i projekt domku mam już gotowy i postaram wam się zdjęcie tutaj wkleić, żebyście teraz zobaczyli je. Dobra, mam nadzieję, że wkleję. Jeśli nie, no to trudno, <laughs> moja strata, a raczej wa- wasza, spowodowana, spowodowana tym, że nie dałem. No okej. No to co? Wiadro!
No i oczywiście zbagowana woda. No i dobra, udało mi się. Więc jeśli dobijecie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, nie wiem, czy dobiliście pod poprzednim, po prostu lubię tą serię, spodobała mi się i chętnie właśnie przeżyję to jeszcze raz, bo no nie powiem, kilka razy Minecrafta już przeszedłem i jakąś wiedzę na ten temat posiadam. No to co? No to tym akcentem zachodowym słońca nad epoką lodowcową, nie wiem, może jakimiś górami lodowymi, kończę dzisiejszy odcinek. Znowu wiadro. Udało się pięknie. dziesięć łapek. Wiecie co robić. Żegnam was brzydkim skinem też. Cześć.